Hej kochani, z tej strony MIeru, a dzisiaj będziemy sobie grać znowu w Neverwinter. Witam was na moim nowym kanale, mam nadzieję, że będzie wam się tu podobało i co, zapraszam tylko do oglądania moich przygód w krainie Neverwinter. Kurwa, podpaliłem się, ja jebie, mm, healuj mnie. Mariusz, healuj, kurwa. Yy, więc tak, teraz sobie będziemy robić, ściszę trochę dźwięki, bo one mi tu chcą odbyt rozsadzić. Nie wiem, czy u was, albo mam po prostu za bardzo słuchawki podłożone. Też jest możliwość. Tak będzie dobrze. O. Ogarnąłem. Więc tak, będziemy sobie dzisiaj robić misję, która nazywa się Wieża Plagi. Robiłem ją wczoraj z kolegą, ale zrobię sobie jeszcze, zrobię sobie ją jeszcze raz. Fabuła tej misji ogólnie jest taka, że zły czarodziej, magik, alchemik czy coś w tym rodzaju robił sobie eksperymenty na ludziach, żeby zostać bogiem, coś takiego. No i my musimy go znaleźć, najebać i zabić mu matkę. A gdyż jest bardzo potężny i mieszka w Sosnowcu, musimy dojść aż do samego Sosnowca. Kurwa. Gdzie jest? Tam on mi uciekł. A to nie ten, super. Dobra, ciachaj go. Gdzie jest mój healer? Healuje mnie? Healuje mnie. Dobra, przynajmniej tyle. Jakbyście nie zauważyli, to zmieniłem tak samo postać, ponieważ wcześniej grałem magiem, a ci, co jeszcze trochę oglądali mój kanał, wiedzą, że tak samo posiadałem yy, zbrojnego strażnika, tak to się nazywa po polsku. Niektórzy nazywają to tarczownikiem. Całkiem spoko i przydatna klasa, ale znudziło mi się już tankowanie. Postanowiłem robić jakikolwiek damage i napierdalać wszystko, co się rusza. Mm, więc tak, tutaj sobie wyczyściliśmy, teraz musimy porozmawiać z sierżantem Coxem. Panie Coxie, melduję wykonanie zadania.
We've got There's still more creatures out here. We can't let them escape into the city. But also, we can't leave Linkletter alone in there. Be vigilant. I want you to head into the tower and find Linkletter. We'll join you inside after securing the area. Only then will we go after Razan.
Okej. Czyli wiecie, co z nim zrobić w skrócie, tak? Musimy wejść tutaj. Jest kula. Przejdźmy się tu, sprawdźmy.
To pułapka! Jak się tam przedostać? Ja to wykombinuję. Chłopie, ja to wykombinuję. Jeśli podejdę się nie podpalę, nie podpalę. Czyli skoczę. A bo ja tam skill nie mogę. Dobra, pierdolę tam. Coś nie pykło dobrze. Tak. Tak. Idziemy. No i jesteśmy w środku wieży. No i co my tu możemy głupiego zrobić? Tu jest jakiś...
I found Dorothea. She's alive, but trapped.
A, to ten, co jego...
Rizzard is on his way here, and I can't open these gates. Circle around the other way.
To jest ten, co mu się żona puszczała z tymi duchami.
There are secret doors I used to get here. Find them. Reach us.
Dobra, trzeba te maślaki rozpierdolić.
We'll leave Riazad no way to escape.
Dobra, te maślaki schodzą na trzy strzały dosłownie. To są jakieś gunwa. Dobra, przejdziemy ten dungeon bez zbierania jakichś dungeon. Hm. No przejdziemy to bez zbierania jakichś, nie wiem, itemów, włażenia eksploracji. Z tego względu, że się po prostu kurwa nie chce. Znajomy mnie wczoraj poprosił, żebym nagrał ten odcinek, więc mówię... A jebnę! Przy okazji będę miał pierwszy film na nowy kanał. No chodź tu, berserkerze ty. To jest berserker, dziwko. Zobaczymy, ile damage'u w niego wpakuję. Samymi autoatakami. Wejdzie dwa K na pewno. O, czyżby? A no, mówię, dwa K weszło. Mój człowiek, kobieta dzielnie mnie healuje. Dobrze, tutaj oczywiście zagadka logiczna. Bardzo, bardzo trudna. Ja bym jej sam nie ogarnął. Ale dałem radę. Co tu mamy w tej skrzynce? Ho, ho, ho. Itemy. Gówno warte itemy. Gdzie jest mój człowiek, kobieta?
Nie mów, że tam utknął. Dobra, jakoś się przy mnie pojawi, mam nadzieję. Jeśli nie, to przykro mi. Mam poty, poradzę sobie bez healera.
Stay back! It was a trap!
Stay back, to była pułapka. Kurwa.
It's an experiment.
Razard, ty dziwko. Razhard.
Kill your friends while I prepare my own transformation.
Dobra, on jest mięciutki jak gunwot, więc szybko się go pociśnie. Machaj mieczem, kurwa, Mieru. Ach. Rudy orku z brodą. Ciśniesz i berserker. Dobra, z niego już nie ma co zbierać. No, Joseph zapadł się pod ziemię. Teraz musimy wyruchać tych oto zwierzyńców, bukake gamerów. Zostawcie moją kobietę. Because fuck you! That's why! Znajdziesz sobie nowego. Znajdziesz sobie nowego. Co mi tu poleciało? Coś zielonego, jakieś budki. Dobra, nieźle. Wchodzimy tu. Mhm. Co my tu mamy? Gówno. Gunwo tu mamy. Zauważyłem, że odkąd posiadam healera, nie muszę w ogóle używać potów. Poty to jest taka ostateczna ostateczność już. Co? Gdzie mi z tymi ręcoma? Berserker, jeb, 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 jeb. Taki trochę Super Saiyan. W zasadzie nie Super Saiyan, taki Kaioken trochę, nie? Kaioken! Zaraz się tu skończy.
Tutaj pociśniemy gunwa. Dobrze, gunwa są pociśnięte. Zostaw człowieka kobietę! To jest jedna kobieta, która jest człowiekiem. To dopiero. Pierdolone gendery się namnożyły. Trzeba lać, jebany gender. Jep, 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 jeszcze nie skończyłem. Bukaka, a power! Zestaw złodziejski przyda się. Zestaw cygański. Jep, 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 tu pozamiatane, dobra. W tej komnacie, o ile dobrze pamiętam, powinien siedzieć już Joseph, który jest nastukany, bo on był bity patelnią przez swoją żonę. Dlatego, że był pedałem i jego żona nie mogła tego znieść, że ma męża pedała. I najebała mu patelnią. I od tamtego czasu ma niebieskie ręce. Dobra, już na niego wchodzę bez pukania, tu mi tu kurczę zbliżenie na downa robią. Dobra, on jest miękki jak gówno. A, Kaioken! Dobra, drzwi się otwarły. Kurwa, to zostały padaczki. Porobione, lecimy dalej. Co? Kobietka! Kobietka!
I was so afraid I'd lost you.
On kurwa jest martwy.
You must listen. Rezard is at the top of the tower. He is preparing a ritual that will give him power over the
Dobra, spierdalaj, nie chcę cię słuchać.
We're not as we were.
spell plague. No time to get Sergeant Knox. It's up to you. Use the statues. There's another secret path. Now go. I can feel his power over me returning. Go before he makes me attack you again.
Cisnąć gunwa czarami. Tak, słyszałem. Tak, kurwa, mam go najebać. Jezu. Dobra, kolejna zagadka logiczna, która jest strasznie ciężka. No kręć się. Masz.
Nie wiem, czy się już obkręciło to z sześć razy, ale jebać to. Ta się będzie kręciła jeszcze w drugą stronę, nie, przynajmniej normalnie. A, to jest stara legenda. Ten posąg symbolizuje młodą ruchaczkę, starą ruchaczkę i bardzo starą ruchaczkę. Spierdalaj! I tak to jest na mazarskim rejonie, no. Nie, nic nie poradzisz. Taki mamy rok w tym roku, panowie, no. Coś tutaj, jakaś wiedza? Co? Co się pierdol, Marian? Hop. Dobry skill, pod moim E jest dobry skill do uciekania. I tak samo do inicjacji walki, całkiem spoko, naprawdę przydatne. Tutaj już jest to wejście, aha. Czyli praktycznie jesteśmy u kresu mojego. No jesteśmy u końcu, u kresu, u końca. No kurwa, na końcu dungeona już będziemy, hopy. Iść kawałek. O, tutaj kolos. Zasysał mnie. Ja go leję. Zasysam go mocniej. Dobra, jest już poskładany. On nie ma prawa bytu. Podludź. Dobra, zaraz go tu porobimy do końca. Dobiłem sobie dziewiętnasty, nice. Mhm, tak, ty mnie możesz głównie raszować. Ty mnie możesz głównie, gówno, gówno. Jak urosłeś, patrz, jak urósł. Jakby go Niemcy w dupę zapinali w dzieciństwie, dobra. Y Róg obfitości, gdzie może być ten pieprzony? Tutaj, bo o ile dobrze pamiętam, a tu leży róg obfitości. Tam leżała strzała. Nie, tu laska leżała. Czy nie, nie, róża, a tam będzie leżeć laska staruchy. Jep.
A, słabe to. Dobra. Bierzemy laskę i możemy sobie tutaj wejść. Tutaj będą itemy z... Wow. No, na szczęście jestem wojownikiem i mam... wezmę. Potem ogarnę ten crafting i wszystko, bo jeszcze nie ogarniałem. Twarde te kościaki. Trzeba im wpierdolić szybciej. Jeszcze troszkę kawałeczek tutaj dobijemy. Elegancko, nic nam tutaj nie wyleciało. <coughs> Bo wiem, że w którym miejscu wylatuje taki wielki, zły pająk. Jak to ekwipunek jest pełny. Mhm. Jebać zestaw złodziejski. Przecież ten pająk mi nic nie robi. Teraz załaduję moją super ultra mega moc. Jep! Ulti! Wow! Jak mi spieprza. On przede mną ucieka! To manut. Chodźmy na górę. Mamy już wszystkie potrzebne elementy do rozwikłania naszej tajemniczej zagadki, która jest banalna jak ruchanie w dupę Lexigena. Więc luz. Cyk, cyk, cyk. Teraz tak tą obracamy. Oczywiście ta się musi kurwa obracać w drugą stronę, bo inaczej byłoby za, za krótko. Kurwa. Spierdalać. Ja tu kurwa robię zagadki logiczne. Gównowa. I coś... A, ten nigger. Zapomniałem o nim. I tutaj się ściana otworzy, tak.
Dobra, Kajtu. Musimy iść tu, na samą górę najwyższej wieży. Tam jest zamknięta księżniczka, ewentualnie brzydki czarodziej. Z moim healerem niczego się nie boję, bo z taką kobietą to można kunie kraść. Dobra. Ten ćpun jaki ujarany, kurwa, patrzcie go. Trzeba mu napierdolić. Dobra, na razie walka z nim nie jest jakoś zbytnio trudna. No. Ja mówiłem na razie. Obrzygał mnie! A tutaj zaraz będzie poskładane gunwo. Dobra, nie trafi mnie swoim obrzyganiem. No mi jebnął. A, ale dam radę. Prze- nie. A! Nie, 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 nie dam ci się zabić. Dobra, zdechło, nie żyje i umarło. No, coś niebieskiego wyleciało mi? Nie. Dobra, skończyłem tę łódkę. Dobrze, tutaj odbierzemy sobie item, co to jest. Dobra, weźmiemy sobie, już mam jeden płaszcz plagi, ale jebać tam.
Pierdolić płaszcze plagi. One są dla pedałów i niektórych zakonnic. A szczególnie dla Seby. Bo Seba jest gejem. Więc tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że poświęciliście chwilkę swojego czasu na obejrzenie materiału z gry Neverwinter, który znajduje się na moim nowym kanale. Mój kanał nazywa się Fioletowy Mieru. Zapraszam do subskrybowania, łapkowania. Jeśli wam się coś nie podoba, naprawdę piszcie w komentarzach, postaram się to zmienić. A jeśli się wam wszystko nie podobało, dajcie tą łapkę w dół i spierdalajcie. Dziękuję bardzo serdecznie, pompa.